Cześć wszystkim, z tej strony najlepszy gracz i witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak widzicie przed sobą, widzicie El Primo. El Primo to jest moja nowa postać, mam Dynamike'a w końcu. Mam w końcu Barleya, przedropnął. I słuchajcie, mam Franka, pierwszego epickiego zadymiarza. I oczywiście nic takiego oczywiście nie zrobię, tylko jedną bitewkę. I oczywiście, bo to za długo odcinek nie będzie właściwie trwał, bo no nie mam, no co wam mogę pokazać? No raczej nic, no tylko bitewki, nie? Ale słuchajcie, troszeczkę sobie powalczymy moim El Primo. I słuchajcie, da się jedną rzecz. Da się, czy da się? Znaczy można. Po prostu można. Uciekam. No nie. Nie, nie dasz sobie rady. Nie dasz sobie rady, stary. Tu jest za dużo ludzisk. Nie, uciekaj, zwiewaj stąd. O, jest to Jopy, to jest ten członek klubu. Więc to... Więc fajnie. El Primo, El Primo. Lecę. Dobra. Jest. Bo tu kart się kręci. Nie wiem, czy będzie otwieranie skrzyneczki zadymiarza. Dobra, wypadł. Dobra, uciekam. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. O nie. Nie. No i... O, siemka siostra. Jakby coś, to może trochę siostra zagłuszać. Dobra, żadnych tych. No i... Ekran końcowy rozgrywki. Coś do mnie? Czy... Husky, co? O. Dobra. To widać, to był... Widać, że w klubie był młody. YouTuber. Taki YouTuber. No mały YouTuber, nie? No i dobra. Co możemy wziąć? Zbiorę klejnotów, tak typowo. O ile mi zmieniło. O nie, nie zmieniło. No dobra, będziemy cały czas wystarczył. No trudno. Penny, weź się ruszaj. Ja sam walczyć za ciebie nie będę. Ty, Tarka, weź ty. Nie zagłuszaj mi tu. A później w komentarzach będzie takie coś, dlaczego... Halo, dlaczego cię nie słychać, najlepszy graczu? O nie, zwiewa, Zwiewam, zwiewam, zwiewam.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Dobra, nie dać rady. Kurde, M-Killer.
Nie, nie, nie.
Dobra, nie, nie zostaw mi Darka. Przepraszam niestety, ale chyba za długo odcinek nie będzie trwał.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Bo tu siostra jest.
A nie, nie.
I za długo pograć to też nie pogram. Przy niej się nie da.
Nie, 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 nie.
Czekać. Barcelona 61, dobra, to też jest El Primo. Dobra, idźcie Łukasz. Kurde, ja się nie ukażę, ja się nie mogę ukazać na razie.
Nie, nie, nie.
Ja mam za mało pary boksów. Dobra, biorę, biorę.
Nie, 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 nie.
Dobra, jest. I tak to mogę grać.
Nie, nie, nie.
Czekaj, bo tu się kręci ziomek.
Nie, nie.
Ziobel, ty. No i do widzenia. Dobra, słuchajcie. 4 minuty minęła, niestety muszę przerwać, bo tu przy niej się grać nie da. Oczywiście będzie film. I oczywiście jak jej nie będzie, to sobie będę mógł, to wtedy niestety nagram, ale no niestety nie wrzucę tego filmu, bo to beznadzieja jest. No. No i was żegnam.